Program budowy takich bibliotek powstał, rzeczywiście był wymyślony przez Bogdana Zdrojewskiego, ale bardzo dobrze prowadzony przez nowe ministerstwo. Także te biblioteki powstają i są to już nietypowe biblioteki, bo tu się przynosi takie centrum życia kulturalnego, spotkania autorskie, występy teatrów. Niektóre biblioteki mają już kino za rogiem i ja mam nadzieję, że także tutaj widząc to, to kino za rogiem będziecie mieli, bo to jest także bardzo ważne do edukacji filmowej, bo można oglądać stare filmy, klasykę filmową w małych grupach i czego nie można zobaczyć ani w telewizji, ani w żadnym kinie. Mam nadzieję, że to wspaniałe miejsce, które powstało dzięki ministerstwu, dzięki miastu, dzięki samorządowi, tu jest bardzo ważna rola samorządu, będzie cieszyło mieszkańców przez wiele, wiele lat i będzie takim modelowym wzorcem dla innych miejscowości, które będą chciały, żeby takie biblioteki powstały. Ja wiem, że już jest ich w takim stanie około pięciuset w Polsce. Dobrze mówię, panie ministrze. Współpracujmy i działajmy razem i mam nadzieję, że za cztery lata powiemy, że ich jest już siedemset pięćdziesiąt.
Mam nadzieję, że te inne właściwości tego miejsca, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie, ogromne wrażenie, jak tu przyjechałem, przyciągną młodych ludzi do tego, by nie tylko korzystać z tych nowoczesnych, modnych rzeczy, ale także by wrócili do tradycyjnej książki. I taki jest cel Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa i zachęcam wszystkich do tego, by wszystkie samorządy do tego, by korzystały z tego programu i rozwijały takie miejsca jak to, bo powiem szczerze, podjeżdżaliśmy tutaj i mówię do mojego kierowcy, no gdzie, gdzie jest ta biblioteka? I pokazuje mi, to jest to. Jest to. A ja, wow, naprawdę, to jest naprawdę coś, co robi duże wrażenie. I o wadze takich miejsc i o wadze takich przedsięwzięć niech świadczy to, że na otwarcie dzisiaj przybyła pani wicemarszałek Sejmu, no, jedna z najwyższych osób w państwie. No i oczywiście pan minister Gliński postanowił także, swoje, postanowił także wysłać, wysłać moją skromną osobę do tego, by w jego imieniu państwa pozdrowić i podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w to przedsięwzięcie. Dziękuję bardzo.
W tym miejscu były magazyny, jeżeli Państwo wyjrzycie, teraz widać targowisko, wcześniej to były magazyny targowiska, teren magazynowy, poprzemysłowy. Ten obiekt ma zmienić całą część zachodnią naszego miasta.
Ja sobie z sobą, ale tam są ci ludzie, którzy i musieli znosić te wszystkie przeprowadzki, te pakowanie, rozpakowywanie, ustawianie, przestawianie. Gratuluję, współczuję, ale mam nadzieję, że dacie radę jeszcze.